Witaj w 13. odcinku podcastu Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznej relacji, wyjść z niej i zacząć życie na nowo. Dzisiejszy 13. odcinek ma tytuł Różowe okulary. Może widziałaś w sieci filmik, który krąży już od jakiegoś czasu, gdzie mężczyzna na początku znajomości wkłada kobiecie różowe okulary i ona ich używa właśnie w trudnych momentach ich związku. Ten filmik fantastycznie pokazuje, jakie mechanizmy działają w ofierze, że ona przy tym oprawcy zostaje. W tym filmiku było pokazane, że mężczyzna daje różowe okulary kobiecie i kiedy jest kłótnia, kiedy jest każda nieprzyjemna sytuacja, każda sytuacja przemocy z jego strony, kobieta nie wytrzymałaby w tym związku i dalej by nie mogłaby dalej być w tym związku, chyba że właśnie działa mechanizm takich różowych okularów. Jest to mechanizm zaprzeczenia, jakby w ogóle ofiara w tym momencie przemocy idzie, że tak powiem, w inną przestrzeń. Ona nakłada różowe okulary i nie odbiera tego, że na niej jest przemoc zachodzi. I po prostu to jest tak silny mechanizm, że ofiara za każdym razem, kiedy oprawca ją popchnie, krytykuje, krzyczy, stosuje karanie ciszą, czy cokolwiek innego, co robi, ona po prostu tego nie rejestruje. Stara się nie rejestrować. Trochę tak jak dziecko, które dostaje przemoc od swoich rodziców. Ono właśnie idzie w fantazję, żeby móc przetrwać. Tylko że jeżeli mechanizm u dziecka jest dobry, bo dziecko nie ma możliwości ucieczki od toksycznych, znęcających się rodziców. I ten mechanizm dziecka, że ono udaje w swojej głowie, że to się nie dzieje i wymyśla sobie równoległą rzeczywistość, gdzie ma cudownych rodziców, to naprawdę pomaga dziecku przetrwać. Natomiast ten sam mechanizm, jeżeli ma dorosła osoba, to ten mechanizm niestety nie pozwala przetrwać, tylko jakby pozwala jej dłużej tkwić w związku z człowiekiem, który ją niszczy. I to już nie jest dobre. To nie jest mechanizm przetrwania, a tak naprawdę mechanizm dążący do zagłady. Ponieważ każdy zdrowy człowiek, znaczy każdy człowiek wie, że przemoc jest okrutna, straszna i nie można jej tolerować. I jeżeli dorosły człowiek zostaje w związku, gdzie druga osoba uprawia na nim przemoc, jakąkolwiek, czy psychiczną, czy fizyczną, czy seksualną, czy ekonomiczną, to znaczy, że właśnie działa mechanizm różowych okularów, czyli ta osoba nie zaprzecza rzeczywistości. W trudnych momentach zakłada różowe okulary i udaje, że jest dobrze. I jego mózg nie rejestruje tego, że jest źle. Jakby on wie oczywiście na jakimś poziomie, że jest źle, że jest poddawany przemocy. Oczywiście wie, ale to nie dochodzi do takiego głębszego zrozumienia i to jest takie wypierane. To jest wyparcie. I po prostu jest to mechanizm, żeby zostać w tej relacji, tylko że jest to no niestety niepotrzebny mechanizm dla dorosłego człowieka, bo przez ten mechanizm tkwimy w relacji o kilka, kilkanaście lat za długo. I chciałabym, żebyś zrozumiała, jakby zobaczyła to i zrozumiała, że jeżeli tkwisz w toksycznej relacji, to dlatego, że nakładasz różowe okulary i to wszystko ciebie tak bardzo nie boli. To znaczy to wszystko i tak uszkadza wszystko, jakby i tak jest destrukcyjne dla ciebie, ale nie jest na tyle destrukcyjne, żeby tupnąć nogą i powiedzieć, że odchodzę, bo ja już po prostu nie dam rady. I dlatego się tkwi. Więc najważniejsze jest te zrozumienie, że masz różowe okulary, jeżeli jesteś w toksycznej relacji i co można zrobić? Zdjąć różowe okulary. Bo te różowe okulary nakłada ci ten toksyk, oprawca za twoją zgodą. I ty, jako wolna istota, możesz zdjąć te okulary i po prostu obserwować życie z tym oprawcą takie, jakie jest. Jeżeli będziesz naprawdę w tu i teraz i będziesz widzieć, co się odprawia w twoim życiu, co on odprawia w twoim życiu, wierz mi, to będzie tylko kwestia czasu, że dojrzejesz do odejścia, bo po prostu będziesz to widzieć czarno na białym, jak bardzo on ciebie niszczy. Oczywiście, tak jak wspominałam o pamiętniku, bardzo dobrze jest zapisywać sobie, to też pomaga w w pamiętaniu i zrozumieniu tego, jak wygląda twoje życie właśnie z toksycznym człowiekiem, jak realnie wygląda twoje życie, a nie różowe okulary, które wybielają go i sprawiają, że nie czujesz tego, że naprawdę jest tak bardzo źle. I te różowe okulary działają aż do tego stopnia, że ty musisz się pytać innych, bo widzę pytania na grupach, widziałam, jak ja byłam w toksycznym związku, tak samo pytałam się dookoła ludzi albo puszczałam im nagranie, gdzie mąż mnie gnębił, a ja jakby słyszałam to i wiedziałam, że to jest złe, ale jakby sama nie potrafiłam tego ocenić, że to jest aż tak, tak trudne, tak, że to jest przemoc. Jakby musiałam prosić, pytać innych, co oni o tym sądzą, bo ja nie potrafiłam tego ocenić, mimo że jestem zdrową, dorosłą osobą, to nie potrafiłam tak naprawdę tego ocenić przez to, że ja ciągle nakładałam różowe okulary, ciągle nakładałam różowe okulary, zamiast je po prostu zdjąć i zobaczyć, jak jest. Więc to jest tak silny mechanizm. Więc podsumowując, przyjrzyj się realnie, jak wygląda ta trudna relacja. Zdejmij różowe okulary, pisz pamiętnik i po prostu patrz tu i teraz, jak się czujesz, jak naprawdę się czujesz, bez żadnego tutaj ulepszania rzeczywistości, bo to nic nie pomaga. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam Ciebie do wysłuchania kolejnych. Zapraszam Ciebie też na konsultacje. Jeżeli chcesz się spotkać online, napisz na kontakt@monikarakowicz.pl. Zapraszam też do grupy na Facebooku o tej samej nazwie Z piekła do raju i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!